Fajny. Podobny do Szeltiego, co nie? Podobny do Szeltiego jest, prawda? Szelti! Z nim to już lepiej nie zaczynaj. Bo będzie coś nie tak. Szelti jest mniejszy, a umie powalić większą ciele.
Czekaj, odsuń się, Maja.
Szelti? Jedź! Lepiej się teraz tata odsunąć.
Maja, czekaj, czekaj.
Tata, z tyłu ciebie! Szelti!
Szelti się robi agresywny.
Szybki jest. Co oni tak lubisz? Ej, patrzcie, ci to wziął! Chyba nie poleci. Pa, poleciał. Daj pa... O, to co? Tylko...
Maja, odsuń się, odsuń. Proszę sobie. <laughs> Ten też
Rzucić ci? Tata, może rzucę mu to. Tata, rzucić mu to? Tata, jak myślisz rzucić temu wilczurowi to?
zostaw.
Szelti! Dlaczego na niego warczysz? On jest milutki.
Nie wiem.
Szelti!
Maja, nie, czy nie gryź. Wiera trochę będzie grzeczniejszy.
<laughs> Ale głęboko jeszcze.
Jak widać w małym ciele wielki duch.
No musi czymś nadrabiać. Raz, że jest winny, a dwa to jest.